Cześć, witam. Pomyślałem sobie, że powiem kilka słów na temat BENYCO oczywiście.
Zgasimy go sobie. Zmiana miejscóweczki na troszkę spokojniejsze miejsce i przy okazji ładniejsze widoczki. Mm, prawda? Super. Tak. I co chciałem powiedzieć dzisiaj? Yy, o samej firmie BENYCO. Więc tak, zacznę może, że BENYCO należy do firmy Tiada. Jest małą jak na chińskie warunki firmą zatrudniającą pięćset osób. Produkuje trzydzieści tysięcy motocykli rocznie. Fabryka ta należy do grupy Yangtze. Teraz uwaga, która od dwudziestu lat współpracuje z Yamahą. Także widzicie, zawsze miałem takie przekonanie, że jeśli coś jest mało znane, a przy okazji tanie, to na pewno no, nie jest nic warte. Jednak to jest trochę mylące. BENYCO B R sto dwadzieścia pięć jest optyczną kopią Suzuki G N sto dwadzieścia pięć sprzed liftingu, ale jest to tylko optyczne podobieństwo. Suzuki napędzany był silnikiem O H C o mocy dwunastu koni, a B R BENYCO jest napędzany jedenastokonnym silnikiem O H V. Był to klon Hondy C G. Silniki Hondy C G były na tyle udaną konstrukcją, słuchajcie, że bez żadnego remontu, bez naprawy przejeżdżały spokojnie sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, jeśli się jeździło normalnie, prawda? Mm, także taki to motorek, kilka ciekawostek takich. Klasyka lat osiemdziesiątych, z tym, że w nowym wydaniu, oczywiście troszeczkę jednak mimo wszystko gorszej jakości, bo za tą cenę, jak kosztuje BENYCO nowy, możecie sobie kupić trzydziestoletnie Suzuki G N sto dwadzieścia pięć, prawda? No, a uważam, że jest fajny motorek, mały, bardzo ekonomiczny. Także to by było tyle na dziś, także pozdrawiam serdecznie. Coś tam jeszcze na pewno nagram. Na razie, trzymajcie się.
Ach, nie ma to jak kiełbaska w trasie.